Przechodzimy w tej chwili do punktu czwartego. Sprawozdanie wójta gminy Sicienko z wykonania uchwał i wniosków.
Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie. Sprawozdanie z wykonania uchwał i wniosków czwartej sesji Rady Gminy Sicienko z dnia dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące jedenastego roku.
Chciałbym zadać pytanie odnośnie, yy, będąc już przy drogach, yy, tej ścieżki rowerowej między Osówcem, to znaczy Osową Górą, a Wojnową. Yy, miałem okazję kilkakrotnie się przejechać rowerem po tej ścieżce i ona jest generalnie no, źle wykonana, jest nierówna. Czy nie należałoby wykonawcy zlecić yy, poprawienia tej ścieżki? Czy dał gwarancję, bo, bo tam nierówności są duże, jadąc rowerem z większą prędkością niestety to aż podskakuje ta maszyna, nie?
Chwilę.
Czy jak długo gwarancję dał wykonawca na tą ścieżkę?
Na jakim etapie potem? Jesteśmy, jesteśmy na etapie potem.
Czy chwileczkę chciałam powiedzieć, że teraz może poprosimy panią Anię
Raczej następne pytanie.
o informację o stanie finansów, tak?
No nie, jak to?
Tak jest.
Dwa.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o stan środków na rachunku podstawowym budżetu gminy, to jest kwota milion sto dziewięć tysięcy sześćset pięć złotych i trzydzieści trzy grosze.
No to jest zgłoszenie interpelacji zapytań. Aha, jest,
Dziękuję.
Dziękujemy. Przechodzimy teraz do zapytań, interpelacji, zapytań i może teraz poproszę pana zastępcę wójta o odpowiedź na wcześniej zadane pytanie. Jeśli można.
Jeżeli mam w tym momencie odpowiedzieć, to bardzo proszę. No, yy, mi trudno jest na to pytanie odpowiedzieć z tego powodu, że gmina nie jest inwestorem tego przedsięwzięcia.
No może.
Inwestorem jest y, powiat bydgoski, y, dlatego tam są wszelkie dokumenty y, dotyczące projektu budowy, wykona-, wykonawcy i udzielonych gwarancji. Ale myślę, że tutaj pan y, radny, y, jeżeli państwo dopuścicie pana y, Kwiatkowskiego do głosu, to pewnie też do tej kwestii się w jakiś sposób ustosunkuje.
Pan starosta.
Natomiast my możemy zwrócić tylko na piśmie y, i przekazać jakby pański wniosek do powiatu bydgoskiego.
Byłoby wskazane.
Czy są jakieś zapytania, interpelacje?
Ja chciałbym się odnieść do czternastego piętnastego marca. Jako sołtys Zielocina miałem zbierać od mieszkańców pieniądze. Podatek. W poprzednich latach podatek zbierałem, korzystając z pomieszczeń świetlicy. W tym dniu odmówiono mi dostępu do pomieszczeń świetlicy. Jako przyczynę podano, no, że pani idzie na urlop. I ponadto uważam, że w przypadku korzystania z urlopu G O K powinien zapewnić zastępstwo.
Czy są jeszcze jakieś zapytania?
Ja mam pytanie. Ja mam tu a propos, wójt wypowiadał się na temat wodociągów i jest taka sprawa, że otrzymałem od pani Ościak wykaz działek, które miały być wodociągowane do końca dwa tysiące dziesiątego roku i tam były działki powstałe z podziału działki numer sto siedemdziesiąt pięć, to jest tam <clears throat> na końcówce wsi naprzeciwko tej byłej zlewni mleka. I one było ujęte w budżecie na ten rok. Natomiast w tym nowym teraz, co będzie w tej zmianie budżetowej, jakoś uszło uwadze i nie ma tych działek z podziału. To jest raz. Druga sprawa, drugie pytanie jest takie. Uchwaliliśmy dotację na wodociągi, na wodociągowanie trzysta tysięcy dla zakładu komunalnego. Natomiast tu jest na budowę sieci wodociągowej w celu uzbrojenia działek budowlanych jest dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Z tego jest wzięte dwadzieścia tysięcy na projekt y, y, sieci wodociągowej y, w, w Mochlu, działek numer sto trzydzieści cztery. I teraz jak to się ma? Te działki są, projekt wykonany jest przez gminę, natomiast każdy indywidualny podłączający się na terenie wsi Sicienko czy, czy innej wsi na terenie gminy płaci za projekt sam. To znaczy jego koszt przyłącza jest większy. Dlaczego są równi i równiejsi? Czy dlatego, że na działkach są akurat ludzie, którzy no, zakupili, no tak jak na przykład pan Nadolny kupił sobie działkę, nie wiem, czy to jest prawda, natomiast ja sprawdziłem to w księgach wieczystych i innych i mam w wykazie tutaj, że pan Nadolny ma działkę. I czy, czy to tak powinno być, że jeden płaci trzy tysiące, a drugi płaci trzy tysiące pięćset czy trzy tysiące sześćset, bo musi wykonać sobie projekt. I, i dlaczego ta działka, czy te działki akurat zginęły? Miały być zrealizowane do końca kwietnia, tak mi pan, panie zastępco wójta, obiecywał.
Ja mam w sumie podobne pytanie też, bo w Ostrowcu jest e, taka, no w sumie takie pomieszczenie, gdzie kiedyś była oczyszczalnia ścieków i zostały tam takie kręgi betonowe, które są no, dosyć głębokie w ziemi. One nie są zabezpieczone e, w żaden sposób, a bardzo dużo no, dzieci w tamtym właśnie miejscu się bawi. Czy jest jakaś możliwość, żeby w jak najszybszym czasie to zabezpieczyć, żeby też nie było tak czasowo zrobione, jak tutaj na przykład pan y, nasz kolega, który czekał na wycięcie drzewa, gdzie to trwało długo, żeby to było u nas jednak szybko zrobione. Bo jak się stanie naprawdę nieszczęście, to, to dopiero.
Miałem jeszcze pytanie, czy i kiedy y, pojawi się piasek w piaskownicach na placach zabaw? Y, I druga rzecz, mieszkańcy Mochla pytają, co się stanie ze zwałami ziemi y, po rowie, po rowie od spuszczenia wody ze stawu w Mochlu. Tam on zalega na posesjach i, i przeszkadza mieszkańcom.
Ktoś ma jeszcze jakieś zapytania? Czy ja mam jeszcze, czy, czy można by było e, ścieżkę rowerową, która jest między Wojnowem a um, Osową Górą, oczyścić z piasku i z kamieni?
Głównie z kamieni.
Dużo ludzi jeździ rowerami i przebijają opony, dzieci tam jeżdżą na rolkach, przewracają się i to tak trzeba by było jakoś utrzymać ścieżki rowerowe. To jedno zapytanie, a drugie zapytanie odnośnie drogi Piotrkówko-Chmielewo. Kiedyś asfalt był tylko do Piotrkówka i tak było pierwszeństwo. I tak było pierwszeństwo, teraz asfalt leci prosto i w prawo, tam nie ma żadnych znaków, jest to skrzyżowanie równorzędne, ale nie każdy o tym wie i nie każdy tam przestrzega przepisów. Ci, którzy mieszkają, wiedzą, że mają pierwszeństwo i tak się zatrzymują. Czy można by było jakoś tam uregulować mm, ten ruch? Nie wiem, czy postawić znak, czy...